Chyba wszyscy możemy się zgodzić ze stwierdzeniem, że każde dziecko jest wyjątkowe. Dla każdego rodzica ich pociecha to oczko w głowie i zawsze będzie najwspanialszy. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam kilkoro dzieci, które mimo swojego młodego wieku tak naprawdę są o wiele starsze. Zapraszam do oglądania.
Chcesz zdać każdy sprawdzian bez męczącej nauki? Zobacz, jak dzięki naszym długopisom ściągniesz wszystko, siedząc obok nauczyciela. Spójrz, ściągę w długopisie widzisz tylko ty. Spisujesz wszystko, a nauczyciel widzi tylko zwykły niebieski długopis. Wejdź teraz w link w opisie i zobacz zakazany długopis.
Noworodek, który wygląda jak osiemdziesięciolatek. dwudziestego piątego września w bangladeskim szpitalu narodziło się niemowlę, którego wygląd zadziwił wszystkich lekarzy. Personel medyczny nie ma całkowitej pewności, co spowodowało taki wygląd chłopca, jednak są zdania, że jest to wynik bardzo rzadkiego zespołu progerii, który sprawił, że wygląda jak osiemdziesięciolatek. Dotyka ona jedno na cztery miliony ludzi. Rodzice malca długo oczekiwali nowego potomka i twierdzą, że akceptują go takim, jakim jest. Cieszą się, ponieważ wszystko wskazuje na to, że powinien zdrowo rosnąć. Od chwili narodzin rodzinę odwiedza bardzo wiele ludzi. Od bliskich, przyjaciół i ciekawych wyglądu dziecka sąsiadów po gazety i media. Małżeństwo przyjmuje wszystkich z wielką gościnnością. Shreyash Barmet. Trzynastoletni chłopczyk z Indii ma tą samą przypadłość, co osoba z poprzedniego punktu. Mimo młodego wieku wygląda jak emeryt. Jest łysy, a jego twarz jest cała w zmarszczkach. Jego stan nie powstrzymuje go jednak od tego, żeby cieszyć się życiem i zachowywać się jak przeciętni rówieśnicy. Gra na różnego typu instrumentach, pływa, tańczy, jeździ na rowerze czy nawet prowadzi samochód. Pomimo swojej przypadłości nigdy nie zawiódł swoich rodziców i braci. Zachowuje się tak, jakby nie miał żadnej choroby. Jego lekarz powiedział, że nigdy nie spotkał się z tak pozytywnym człowiekiem. Zawsze się uśmiecha i pomaga innym dzieciom w ich problemach, dzieląc się z nimi swoją radością z życia. Nihal Bitla. Piętnastoletni Nihal Bitla z Indii nie uważał, że progeria jest chorobą. Twierdził, że jest to dar od Boga. Ciało chłopca było już w takim wieku, że nie mógł już biegać, jeździć na rowerze czy bawić się ze swoimi rówieśnikami. Kilkukrotnie wywrócił się na ziemię, łamiąc sobie przy tym kości. Możecie sobie wyobrazić, jak bolesne to było. Chłopiec jednak się nie poddawał. Starał się skupiać na tym, co lubi robić. Uwielbiał rysować, interesował się motoryzacją i robotyką, przeglądał internet, ucząc się nowych rzeczy. Niestety choroba była bezlitosna i chłopiec zmarł ze starości w wieku piętnastu lat.
Adalia Rose. Adalia Rose z Teksasu, tak jak nasi poprzednicy, ma rzadki genetycznie uwarunkowany zespół przejawiający się przyspieszonym tempem starzenia. Wbrew pozorom historia Adalii nie jest wcale smutna. Obdarzona żywym temperamentem dziewczynka może nie będzie długo żyła, ale za to każdy dzień przeżywa z wielką radością. Uwielbia malować sobie usta i ozdabiać łysą głowę bajecznie kolorowymi perełkami. Dziewczynka została nawet gwiazdą YouTube'a i ma miliony fanów, którzy ją przekonują, że jest piękna. Niedawno skończyła trzynaście lat i czerpie radość z każdej chwili, dzieląc się swoim szczęściem z widzami na YouTubie. Na tym kończymy ten odcinek. Napiszcie, co myślicie o tych dzieciach. Jakie wy macie podejście do ludzi zmagających się z podobnymi problemami? Koniecznie podzielcie się tym z nami w komentarzu pod filmem. Widzimy się już niedługo. Cześć!